Ładne mają te wzgórza. One wszystkie wyglądają, jakby się paliło. Jak popada, czy tam coś, bo to ziemia paruje, ale to w jakiej ilości? No właśnie, i tak to dokładnie widać, nie? To sobie pomyślcie, jak tu jest wilgotno. Strasznie wilgotno, nie? To normalnie, jakby tu powiesił pranie, to w życiu by to nie wyschło, nie?
W tropikach jesteś.
No. Nie, ja nie narzekam, tylko mówię. Dla mnie tak może być.
Rambo miał przesrane.
O. Ale Rambo był twardy, a my to miętkie jesteśmy.
No.
Fajnie, nie? No.
No, fajne.
I to jest jedno wzgórze, a tych wzgórz to dookoła. Po lewej stronie jest ocean. Tak, za tymi budynkami tam 50 metrów. A to wzgórze ciągnie się dookoła. W prawo otacza cały Patong. Także robi się taka niecka saunowa. Taka delfinowa ulica. Latarnie przyozdobione w delfiny. Taka była duża zamieszanie z tym, że oni kanabisa legalizują. Na tyle co chodzimy, to który to tam trzeci dzień?
No.
Ja tam nie widziałem, żeby tu ktokolwiek go kupował, nie?
Ja też nie widziałam. Sklepy puste stoją.
Puste stoją.
A narobiło się tych sklepów.
Tak, ale o, jakie było zamieszanie, że legalizują marihuanę. Oj, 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 oj. I co z tego? Nic. Ten, co chciał zapalić, i tak zapalił, a ten, co nie chciał, nie pali. I nie palił. Także Ale krzyku było co niemiara, nie?
Tak, <laughs> mało tego. Jeden tydzień był legalny, a w następny tydzień nielegalny.
Drugi był nielegalny i tak w kółko.
I tydzień legalny i nielegalny. Ludzie otwierali sklepy i zamykali sklepy.
Nie mogli się zdecydować. O i tak jak widać, całe tamto wzgórze jest w takiej mgle. Para wodna, nie?
No.
Pod względem natury to ładnie to miejsce położone jest, nie? Bo tak prawie jak Krabi. Krabi jest bardzo znane, że tam są parki
Krajobrazowe, znaczy narodowe.
narodowe. I oni tam wszędzie mają takie górki. A tu wcale nie jest brzydziej, nie?
Nie.
Tylko Krabi jest zdecydowanie mniej zabudowane. Tam jest 1/1000 tych budynków, tam prawie nic nie ma, nie?
Tak. Krabi to jest spokojne miejsce, przynajmniej było.
Dwie ulice na krzyż.
A tutaj jest impreza.
Pojedziemy, zobaczymy. Jak nam już wystarczy Phuketu, nie?
No.
Jak na razie to jeszcze długa droga. No nam się cały czas tu chce pić, bo tak jest gorąco. Ale najwidoczniej bożkom też, bo nastawiali im różnych tutaj. Normalnie stoją jadalne dary, a tu o, same do picia.
Ze słomką.
Ze słomką, co by nie miały problemy z piciem. Nie, nie, kurna. Im też jest gorąco. I nic dziwnego, bo jest gorąco. Jesteśmy w Big C na Patongu w Phukecie w Tajlandii. I tak wyglądają ich ceny. Golonka grillowana 250 batów, czyli 28 zł. Kurczak rozpłaszczony to jest 130 batów, czyli jakieś tam 14 zł. W takim kawałku też. Połowa kurczaka 70 batów. Można sobie wziąć rybkę już zgrillowaną, taka duża ryba 80 batów. Taka mniejsza 50 batów. Czyli to jest 6 zł, jakieś 9 zł. I grillujące się kurczaki.
Bufet sałatkowy, który kosztuje 29 za 100 gram. Czyli to jest 3,60. No to nie jest źle, bo 100 gram to trochę tam wejdzie tego, nie?
No, szczególnie jakbyś brał sałatę, to
No. Chleb taki duży 34, czyli 4 zł. Tostowy. Oni nie mają chleba zwykłego. Jak się chce zwykły, to do piekarni lub z piekarni, nie?
tam mają.
No, a taki okrągły, ale on jest tak napufiony, że to tam pusty w środku 9 zł. Lub 12 zł większy. Ale ładnie zapachniało czymś. Wędliny. To jest ta, jak ona się nazywa? No, mortadela.
Mortadela miała
To też swoje kosztuje. Oni mięsa to tak, znaczy wędliny to mają drogo, bo to jest 60 batów za 100 gram, czyli 70 zł kilo.
60.
Soki już powyciskane. Znowu mi się pić chce. Się wiecznie chce pić. Nie jeść, pić. Popakowane owoce elegancko na tackę. To są jakieś różne ryże, nie? Różne ryże. Owoce.
Mango sticky rice.
Big C to duży market, chyba największy taki z jedzeniem w Tajlandii, nie?
Mhm.
Mają jeszcze tego mniejszą odmianę, nazywa się Mini Big C. To jest tak wielkości żabki, tam mniej więcej.
Podstawowe rzeczy.
Takie podstawowe, jak chcesz wyjść. Z takimi samymi cenami jak w dużym Big C. Marchew u nich kosztuje 20, czyli 2,40. Cebula jakieś tam niecałe 6 zł, tyle co ziemniaki, ziemniaki dokładnie 6 zł. Ale ziemniaki u nich zawsze były drogie, słodkie kosztują o trochę ponad dychę. To też u nich normalne. Najtańsze ziemniaki słodkie to w Indonezji.
Tam ziemniaka słodkiego za kilo kupowało się tam złoty 50. Ananasy, to tak ananasem pachnie wszędzie. Taki superancko egzotyczny zapach. U nich ananasy inaczej smakują niż u nas. U nas to pomidory 6 zł, 6 zł, ale widzieliśmy za 4 też już gdzieś tam, także. Ale coś, czego my nie pamiętaliśmy, to ceny masła. Oni masło mają tak drogie, na przykład lurpaka kosztuje 250 gram, 330 batów. A to jest no ponad 40 zł. Opakowanie takie małe. Serowe produkty tutaj są super drogie. Takie małe opakowanie sera to jest jakieś 18 zł. A co to tamtego jest? 12 slice'ów, 250 gram. Czyli razy 4 to było 80 zł za zwykłe sery. Ale u nich to tak zawsze było, to nie jest nic nowego, tylko łatwo się zapomina, że to jest tak duża różnica w cenie. Szukamy mydła, żeby mieć swoje. No i masz tam mydło kokosowe, kokosowe, truskawkowe i pomidorowe.
Truskawka z jeżyną, malin.
No widzisz, kurde, chciałabyś mieć pomidorowe mydełko. Jak chcesz, możesz mieć. A tu jakiś ginseng, jakieś, nie wiadomo, ginsongowe. 31, czyli tam 3,50. Za pomidorowe mydło. Elegancko. Takie małe są super fajne. To nie jest żeliwne, ale takie można było kupić żeliwne. Super, bo jak się chce podać, to z tego się bezpośrednio je, nie? Sobie robisz tam jajko sadzone, czy coś doprawiasz tam jakimś ładnie, to się układa, kładzie się na deskę do krojenia, podaje się do jedzenia. Elegancka sprawa, fajnie to wygląda. I ładny czerwony.
No, dzisiaj już ładniejsza woda, nie? Bo wiem, dużo słońca jest. Mocno dzisiaj słońca. I te fale takie nawet umiarkowane. Przed chwilą były jeszcze spokojniejsze, nie?
No.
Ale ładny już taka ładny kolor wody, nie? O, ale jest przypływ.
Trzeba znaleźć cień.
Przypływ.
Chodź, idziemy znaleźć gdzieś cień. Ale ładny pies.
A jak te fale zginą, a zginą tak za miesiąc, półtora, nie?
Będzie, jak to się mówi, bajka.
<laughs> Może i bajka. No, będzie dużo ładniej.
Przypływ jest. Prawie plaży nie ma.
Przypływ, przypływ, bo prawie nie ma plaży. I tak mi tu pokazuje, że teraz idzie z odpływu, ale do odpływu to jest daleka droga, bo jest troszeczkę ponad połowę od przypływu. Czyli będzie pewnie jeszcze z 4-5 godzin, zanim zacznie się odpływ. Co oznacza, że jeszcze ubędzie plaży.
Dlatego przystawiają leżaki wyżej.
Dlategoż to leżaki stoją u góry. No i przypływu, odpływu nie przewidzisz. To nie jest tak, że każdego dnia jest tak samo. Bo jednego dnia jest tak, innego siak. Wczoraj byliśmy, to o tej porze była plaża na przykład odkryta całkowicie, bo był odpływ, nie?
No.
A przypływ był wieczorem, no a dziś jest na odwrót. Ale ładna woda, nie? Aż się chce do niej wejść.
Kopuń tak.
Idziemy wejść, poszukać gdzieś, gdzie tu można pływać, ale widać, że tam, a później daleko tam, więc nie mamy wyjścia, idziemy sobie tam, wejdziemy do wody.
Fale są dzisiaj mniejsze. Woda lazurowa. Ciepła. Cały czas jest przypływ.